Fakt, że jesteśmy częścią międzynarodowej korporacji, zdecydowanie wspomagał nasze działania związane z wdrożeniem PPK. Mamy pracowników w 35 krajach i naszym priorytetem jest oferowanie wszystkim szerokich możliwości rozwoju zawodowego i osobistego oraz oczywiście konkurencyjnych wynagrodzeń i najlepszych świadczeń pracowniczych. I to właśnie dzięki naszemu globalnemu doświadczeniu wiemy, że w każdym kraju to będzie wyglądało troszeczkę inaczej, ale praktycznie wszędzie programy emerytalne są elementem kluczowym. Stąd wiedzieliśmy, że aby zapewnić świadczenia pracownicze na najwyższym poziomie dla naszych pracowników w Polsce, będziemy musieli wdrożyć PPK, aby dać im najlepszą szansę na stabilną przyszłość emerytalną. Dzisiejsza nagroda jest dla nas bardzo ważna. Misją SentinelOne jest to empower the world to run securely, czyli w przetłumaczeniu, żeby umożliwić światu bezpieczne działanie. Dotyczy to naszych klientów, społeczności, ale również naszych pracowników. I dzisiejsze wyróżnienie jest naprawdę świadectwem naszego zaangażowania w dobrostan oraz długoterminowe bezpieczeństwo finansowe naszych Sentineli i ich rodzin według wizji firmy. Priorytetem jest nie tylko obsługa klientów na najwyższym poziomie, ale także troska o nasz wspaniały zespół.
Jak najbardziej. PPK stanowi dla nas istotny element motywacyjny i w związku z tym często przypominamy o jego korzyściach. Warto również podkreślić, że nasza składka pracodawcy w ramach PPK jest na maksymalnym poziomie, co również pokazuje nasze zaangażowanie we wspieranie naszych pracowników i ich przyszłość. Jeszcze dodam, że w ostatniej ankiecie wewnętrznej aż 96 pracowników SentinelOne Polska zgodziło się, że SentinelOne jest doskonałym miejscem pracy, co w dużej mierze wynika właśnie z szerokiego wachlarza wysokiej jakości benefitów, które oferujemy, takich jak PPK.